Już. Tak, już skończone włoski. Wszyscy się zdziwią, pewnie masz nową fryzurkę, tak? No tak, mamusiu, a jeszcze dzisiaj rozdaję zaproszenia. A najbardziej to się dziwi Iga, bo przecież, bo przecież, bo przecież ja zawsze mam inne włosy, a ona mnie najbardziej lubi. Tak wiem, Amelusia. Yy, dał się jej zaproszenie jako pierwszej? Chyba. Raczej tak. Chyba, że jej nie będzie, no to tam inną osobą. No tak. Dobrze, to chodź, poprzebieramy się i... Em, i pójdziemy. Poczekaj, ja sobie tu poszukam moje kurteczkę. Z czym mogę iść na polu, kochanie? Yy, poczekaj cho- chwilkę, mała M. Dobra, to ja idę w tej sukience. Ona jest taka mm, właśnie bardzo ciepła, bo ona ma taki jakby kożuch, dlatego w niej idę. Ym, Karol, idziesz z nami, czy zostajesz? Dobra, to ja może zostanę. Okej, Karol. To ja biorę Amelkę. Chodź, Amelka, jeszcze cię przebierzemy. Weź sobie kurteczkę. Dobra, babusia. Dobra, mamusia, jestem dobra? Nie, tylko dobrze. A, dobra. Chodź. Przebierzemy się. Mamy nowy budynek w przedszkolu. Tam już wszystkie swoje, twoje, twoje ubranko jest zawiezione. Dobrze, baba. Proszę. Już. No i idziemy do przedszkolka. Poczekaj. My tu ubranko. Boże, dobra. Jeszcze zamknę. Chodź. Idziemy, jupi. Już się nie mogę doczekać moich urodzin, bo przecież mamy plac zabaw. No, chodź, wychodzimy. Tatuś został. Oj, idziemy. Mamy w nowym, nowym budynku przedszkole, ale nic nie pisało, że pani się zmieni, więc raczej się nie zmieni. Puk, puk, tyka, tyka. O, chyba ktoś idzie. Idę. Dzieci, poczekajcie na mnie. Dobrze, dobrze. Idę. O, dzień dobry. Dzień dobry. Co pani tu robi? Jestem ym, nauczycielką przedszkola. Jak to? Przecież była inna pani. Była przecież pani Karolina. Tak, ale ja jestem, przepraszam bardzo, Małgorzata. Ym, się zmieniłyśmy. W tym budynku ja pracuję. Aha, no dobrze. Amelka, nic się nie stanie? Tak, ja lubię nowe panie. O, to chodzi Amelka, tak? Tak.
Y, może już pani iść. Do widzenia. Do widzenia. Chodź, Amelka. O, dzień dobry, proszę pani. Chodź tutaj. Ym, powiedz mi, ym, gdzie... Czekaj, Amelka, tak? Tak. Tu jest twoja szafeczka, o ta biała. Dobrze. Chodźcie, przebierzemy już. Wszyscy już są przebrani. Jeszcze chyba nie mamy jednej osoby. Tak, to jest chyba Iga. No. O, ktoś dzwoni. Poczekaj, Amelka. Dobrze. Halo, dzień dobry. Halo. O, halo? Dzień dobry. Z tej strony mama Amelki. Ym, chciałabym pani powiedzieć, czy bym mogła przyjechać do Amelki jeszcze na chwilkę, bo chciałabym jej przywieźć zaproszenia, bo zapomnieliśmy wziąć z domu, a rozdaję zaproszenia na urodziny. Yy, to dobrze. Ym, skoro ym, miała mieć urodzinki i dać zaproszenia, to może pani przywieźć. Ym, bardzo dziękuję pani. To do widzenia, do widzenia. Już Amelka, twoja mama dzwoniła, powiedziała, że przyjdzie zaproszenie. Aniu, zapomnieliśmy. A gdzie jest dla mnie miejsce? Ups, Amelka, nie mamy na tyle miejsc. Jeszcze ta Iga ym, też nie będzie miała miejsca, ale to nic. Ym, czekajcie. Jak coś, no to będziecie w inny dzień pewnie siedzieć, no nie? Tak. Na piasku się nie da siedzieć. No ale inny dzień będziecie wy i tak na zmianę. O, wiaderko z gąbeczką. Dobrze, to je, dobrze, to może już zejdziesz ze mnie, Igusia. Ej, jaka Igusia, przepraszam cię. Amelka? Dobrze. Będziecie sobie tu, a ja pójdę odłożyć. Mhm. Dobra, jestem. Wiadereczko. Dobra. O nie, no nie, no na łóżko. Kurczę, muszę pościelić to łóżko. Mm, wezmę łóżko. Dobra, i teraz tak. Gdzie ja mam to dać? Do kosza. Nie potrzebujemy w sumie, bo mamy kolejne dzieciaki, a ja sobie gdzieś muszę położyć jeszcze telefon. Położę sobie tu. Nikt tam nie dosięga, więc mnie zabierzecie mój plecaczek. Poczekamy jeszcze na Igusie. O matko, która to godzina? O, o, ósma powinny być już dawno w przedszkolu. Darek, wstawaj, Darek! Co? Żono, Aleksandra!
Dzieci już dawno powinny być w przedszkolu, w szkole już jest ósma. O, o. Ale ładnie ym, przebraliśmy się, ale mamy okulary, ale to ładnie wygląda. No wiem, no ale teraz nie o tym mowa, no! Przecież dzieci się spóźnią do szkoły, przedszkola, dobra, szybko się ubieramy. Ja w to się ubieram. Ej, ładne. Dzięki. A, musimy pochować tu ubrania. A dziewczynek? No zaraz damy i zaniesiemy im na górę, poczekaj. Musimy się szybko przebierać. Piżama. Szybko, Darek! Śpiesz się. Dobra, dobra. A, ja nie chcę stroju kąpielowego. To po co go zakładasz? Nie wiem. Oj, Darek, Darek. Biorę tą. Dobra. A, a dobra, jeszcze musimy wziąć okulary. Biorę okulary. Czekaj, Darek, już ci dam. Proszę, dziękuję. Dobra, weźmy to. Weź to, Darek, i idziemy. Dobra. Idziemy budzić dziewczyny. Dobra, jesteśmy. Chodź szybko. Co to za kapelusz? Nie wiem. Julia, wstawaj! O, mamo, co to za pobudka? Kochanie, już jest um, ósma piętnaście. Zaraz się spóźnisz do szkoły. Już jesteś spóźniona. Serio, mamo? Już nie potrzebujesz okularów, przecież już ci się ten wzrok poprawił, mówił pan. Tak, wiem, ale muszę się teraz szybko ubierać. Gotowa. Dobra. Um, piżamka na dół pójdzie. Dobrze, to zostaw ją tu. Czekaj tu na nas. Dobra, a jeszcze twoja ta deska. Dobra, mamo, już chowam. Okej, my już szybko idziemy. Okej. Albo już weźmiemy też twoją piżamkę na dół. Mhm. Uuu, o, mamo, wstałaś? Tak. To szybko się ubieraj, bo już jest um, ósma dwadzieścia. Co? No, zaspaliśmy, dzieci się spóźnią, ale to nic. To się ubieram może w to. Ua, mama, czemu mnie zostawiła? A skąd ty wiesz, że ja ci nie mówiłam wcześniej? No bo ja już wstałam o szóstej, a ty mnie nie budziłaś, ja zawsze miałam nie budzić. Serio, trzeba było mnie budzić, ale skąd ja miałam wiedzieć, mama, no? No dobra. My zaspaliśmy, już się spóźniłam do przedszkola. Jest nowy budynek. A pani ta sama? Raczej tak. Raczej? No tak, nie było żadnej informacji, że jest inna. Poczekaj. Gdzie twoja piżamka? Trzeba ją wziąć na dół. Dobra. Mamusia, co tak krzyczy? No bo się śpieszymy, mało, no, naprawdę. Chodź, Darek, razem jesteśmy. Dobra.
Ej, mamo, po co mnie mówiłaś, jak ja mam wolne? No to sorry, Julia. Dobra, ale idę już na dół. Chodźcie na dół i do, przedszko- do, szko- do przedszkola. Okej, jesteśmy. Jeszcze szybko trzeba powiesić ubrania. Darek, powieś. Okej. A gdzie jest moje? Nie powiesiłam. A dobra. Gdzie jest ostatnie? Dobra, jeszcze moje. Powieszam to wejdę. Matko, co tak długo, Darek? No sorki, musiałam jeszcze moją, wsadziłam do szafy. A dobra, bo się jeszcze by szukała. No właśnie. No co, sorry, nie wiedziałam. Dobra, um, ubieramy się w kurtki, bo jest zimno. Julia, idziesz z nami odprowadzić Igę? Tak. Dobra, to zostawiamy sobie może tu rzecz. To jest chyba. Gusia, chodź, cię przebiorę. Czekaj, mamo, jeszcze ja. Dawaj, Julka. Julka, na pewno dobrze w tym wyglądasz. Mamo, mi się to podoba. Okej. To idziemy, czekajcie. Już. Wychodzi. A, moje okularki. <gasps> Nie stukuj się. Dobra, nie stukuj się. Oj, Darek, uważaj, bo nowych już nie kupimy. Okej, jesteśmy. O, cześć, a skąd ty tu się wzięłaś? A, no wiesz, ym, no bo ta, ym, Amelka jak zwykle zapomniała wziąć zaproszeń na urodziny. O, to zaproszenia będą? No, urodziny ma. A, okej. To idziemy. A Julia nie w szkole? Nie, ma dzisiaj wolne. A, okej, odłożymy tego jakiegoś stworka. Idźmy. Dzień dobry. Dzień, dzień dobry. Dzień dobry. To, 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 to. Oj, nie płacz, mała Iga. Skąd ty pani wie, jak się nazywam? Mm, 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 mm. Ikusiu, ja jestem twoją nową wychowawczynią. Ale, ale mama mówiłaś mi, że mamy starą. Bo tak miało być. Ym, tak, miało tak być, ale ja w tym budynku pracuję i nie chcieli mnie zmienić. Aha, no dobrze. No to mamy nową panią. Ym, to jest pani jak? Ym, jestem Małgorzata. Pani Małgosia. Gosia. O, to fajnie, pani Małgosia! Hej, Kamelka! Ale chodź, Igunia, najpierw się przebierz. Dobrze, proszę panią. Gdzie jest moja szafeczka? Oto. A moje ubranko sobie położę tu. No, i pobawcie się, dzieci. Yy, na razie widzę, że pani was tutaj, to... Skąd się znowu wzięło to wiaderko dzieci?
Przepraszamy bardzo pani. Dobrze, już wyniosłam. Ym, to do widzenia. A, muszę dać zaproszenia. Roz- mam em, rozdać, czy Amelka rozda? Czy y, pani rozdaje? Czy nie? Em, niech pani rozda, jakby pani mogła. To bardzo dziękuję. Tak, nie ma problemu. No to my idziemy. Do widzenia, do widzenia. Dobrze, dzieci, witam was w naszym przedszkolu. Na rozpoczęcie mamy zaproszenie od Amelki. Zaśpiewajmy jej może sto lat. Sto, sto, lat, lat, lot, lat, lot. Sto, ja, lat, sto, trzech, trzydzieści lat. Jeden, oś, jeden, raz, jeden, jeden, kla. Da, da, do, daj, da. Amelka! Dziękuję. Widzicie, jak, jak wasza koleżanka się cieszy? No dobrze, to teraz rozdamy zaproszenia. Pierwsze dla Igi Nowak. Dziękuję, jej! Drugie dla Halinki Michalak. Dziękuję. Trzecie dla... Ym, trzecie dla Ali Zuzi Kar. Czwarte dla Alicji Lis, y, dla Alicji Sala. Dziękuję. I ostatnie dla ym, Bartusia Karnka. Dziękuję. Dobrze, dzieci, ym, no to może sobie gdzieś odłożycie te zaproszenia. Dobrze, proszę panią. Ym, czekajcie, ja idę. Poczekajcie, dzieci, odłóżcie, proszę was. Dobrze. No to podkładajcie może tu na stoliczek, nic wam szkodzi. Bardzo jest duży. Później jeszcze raz rozdamy. Tylko na razie chciałam, żebyście wiedzieli, kto ma, a kto nie. Znaczy nie, żeby było wam przykro, ale żebyście po prostu wiedzieli. Aha, no dobrze. Dobrze. No to teraz, dzieci, macie czas na wspólną zabawę i możecie sobie porysować. Dobrze. Hi, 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 ha. Nie będę się z wami bawić. Ha, ha, ha. O, Nie wolno tak, bo, bo, bo nasza pani powiedziała, że, że se, se wszyscy muszą se, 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 se razem bawić, a nie wolno, że ktoś się nie słucha pani. Ha, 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 i co wy mnie obchodzicie? Ja sobie tu porozrabiam troszkę. He, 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 he. He, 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 he. Boimy się. Żartowałem, ja jestem miły. Serio? Jak ty potrafisz żartować? O, ale śmieszne. No dobrze, dzieci, ym, nikt nie chce do toalety, bo będziemy iść na dwór. Ja, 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 ja. Dobrze, to idź. Nie podglądajcie mnie. Dobra. Ciii. Ale śmiesznie sikać. No, dobrze, przepraszam. Nie podglądać. Dobrze. Już nikt nie chce? Nie. Dobrze, dzieci, to y, będziemy mogli chyba iść. Jesteśmy. Jupi! Ej, Iga, miałaś poczekać na mnie. Sorry, przepraszam, Amelka. No dobra, zjeżdżam, Iga. Iu. I będę jeździała. I lewo. I no dobrze. Wow, dzieci! Jaki piękny zamek! Wow, jaki cudny! No. Nie chcę wam, dzieci, sprawiać przykrości, ale będziemy musieli już ym, iść do sali spać. Tak, spanie! Myślałam, że wam to przykrość sprawi. Nie, my kochamy spać. No dobrze, no to iść. Chodźcie, idziemy. Chodźcie, y, może wezmę wam na rączki. Znaczy, na razie was, przyjdę po resztę. Chodźcie, dzieci. Proszę was, nie kładźcie się jeszcze. Y, no widzę, że bardzo śpiący, ale proszę, poczekajcie. No dobrze. Kolejne. Dobrze, wezmę też was. Je. Dobrze, mało razy będę chodziła, widzę.
Okay. Idźcie spać. Jestem. Proszę pani, bo, bo ja chcę iść sam. No dobrze. To idziemy, chodź. A, chodź. O, dobrze. Chciałam cię Amelką, ale już Amelka jest. No nie, Amelka też chciała z tobą, ale to nic. To coś! A, przepraszam, tylko tak się mówi. Chodź. Idziemy. Okej. Dzieci, idziecie spać. Dobrze. Poukładajcie się tam, dziecki. Ja chcę tu. Iga, chodź do mnie! Idę, poczekaj. Jestem, poczekaj tu. Dobra, to ja tu. Dobra, to ja tu. Ja tu, a ja tu. A tu. Tutaj jestem. Jestem tutaj, a ja tutaj. O, widzę, że dzieciaki już śpią. Uff, no dobrze. Zaraz pewnie po- przychodzą po nich rodzice. No to nic. Jak coś, to poczekaj. Albo obudzą się dzieci. O, dzień dobry, po kogo państwo? My po Igę. Em, Dobrze, ale ona jeszcze śpi, mam ją obudzić? Em, Nie, niech pani jej nie budzi, my ją obudzimy. No dobrze. To kto idzie? Ja. No dobrze, to em, idę z panią tutaj. O, dzie- dziękuję bardzo. Tu jest ładniej niż w tamtym przedszkolu. Oj, bardzo pani dziękujemy. Nie ma za co, ja mówię tylko prawdę. Ach. I kunia. Tylko, że pani innych dzieci nie pobudziła. Tak, wiem, wiem. I la la li, kokole, what it to leto, what it die, what it guy. Ola! Mama, hejka, idziemy do domu? Tak. Pożegnam się z panią. Do widzenia, dziękujemy. E, nie wiem, wiecie. Dzień dobry, przedszkole? Dobra. A co to to? A, moje zaproszenie sobie wezmę. I jeszcze sep sep lole, poczekaj mamusia. Gdzie moje, gdzie moja, bo, gdzie moja chusteczka, mama? Tu mała. O, wpadła do jedzenia, nic się nie stało. E, nie, nie jest brudna. Dobra, to chodźcie do domu. E, nie do domu, idziemy jeszcze do sklepu. Co za zaproszenie? O, to przy okazji może kupimy Amelce prezent w centrum handlowym, ale na razie idziemy do spożywczego. Dzień dobry. Dzień dobry. Chodźcie, idziemy coś kupić.
Przepraszam, ma pani jakąś reklamówkę? Później za nią zapłacę. Ym, tak, proszę bardzo, mam takie pojemniczki. O, dobrze. Daj, Gusia. Połóż zaproszenie, później coś kupimy. Dobrze, mamo. Tylko później wyłóż, pani pomyśli, że jakaś książka, a sobie przeczyta, to pokażemy jej. Ym, dzień dobry. Dzień dobry. Chcielibyśmy chleb. Proszę bardzo. I poprosimy jeszcze może... A dobrze, tyle. Zapakować? Nie, już mamy. Dobrze, trzy pięćdziesiąt. Płacę kartą. Tik, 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 tik. Proszę bardzo, dla pani. Dziękuję. Chodźcie, idziemy dalej, dzieci. Czekajcie, położę normalnie ten chleb, a nie jak nie wiem co. Patrzcie, tu jest remont, ale dobra, zamknijmy to. Ej, ten ekspres kupimy. O, o. Dobra, i konia. Nie, bo ty możesz coś zrobić. Trzymaj to, Darek. Okej. Czekaj, kupimy dwie kaszki dla małych naszych tych cząców. Kornelii i Mai. Mm. Co możemy kupić? O, płatków nie mamy. Kawa. Oj, płatki. Nie uda się włożyć tych płatków. Co mamy wziąć? Kolejną reklamówkę? Oj, zjadłam. Ups. Dobra, nie mówmy tego pani. Okej. Jeszcze karmę dla Miała i Harry'ego. E, mleka dwa. Makaron. Nie ma już miejsca. A w sumie makarony trzeba. I idziemy zapłacić. Okej. Dzień dobry. Jeszcze raz. Tyk, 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 tyk. Um, sto pięćdziesiąt osiem. Um, przepraszam bardzo. czterysta trzydzieści osiem złotych. Co było takie drogie? No ten ekspres do kawy. A, bardzo przepraszam, nie widziałam. Dobrze, proszę dla pani. Dziękuję. Do widzenia, do widzenia. Okej, jesteśmy już na drugim piętrze centrum handlowego. Chodźcie, wysiadamy. Mhm. Dobra, idziemy do sklepu z zabawkami. I on jest tu. Chodźcie. Dzień dobry bardzo panu. Dzień dobry. Kupujemy prezent dla dziecka na urodziny. Ym, doradzi nam pan? Nie, niech pan nie doradzi, ja się sama. No to już nie musi pan doradzać. Dobrze, wiem jak to z dziećmi. No właśnie. Co chcesz jej? Co chcę jej kupić? Możesz minimum, y, możesz trzy zabawki. Tą żabkę i tego pana. No dobrze, no to ym, możemy w tym pudełku i żeby to było tak jakby zapakowane. Ym, dobrze. To poprosimy to pudełko z tymi oto misiami. Zapakować? Tak. Proszę bardzo. O, jaki ładny prezent. Bardzo panu dziękujemy. Zapłacę kartą. Już. Dziękujemy. Do widzenia. Do widzenia. Również dziękuję.